Witajcie moi drodzy, z tej strony Arkadiusz, a wy właśnie oglądacie podsumowanie roku dwa tysiące dwudziestego czwartego na kanale I'm Smokin'. I zanim pokażę wam garść statystyk z minionego roku, to najpierw przedstawię wam moje top dziesięć cygar roku dwa tysiące dwudziestego czwartego. I od razu zaznaczę, że nagrałem łącznie czterdzieści osiem produkcji w zeszłym roku, z czego czterdzieści pięć dotyczyło cygar oraz cygaretek. Z czego od tych czterdziestu pięciu postanowiłem odjąć te recenzje cygaretek oraz cygar maszynowo zwijanych. Tym samym otrzymałem czterdzieści jeden recenzji cygar ręcznie zwijanych, na których postanowiłem się skupić i wyciągnąć tę topkę. Natomiast koniec końców stwierdziłem, że nie będę tego układał w żaden sposób ocenami, tylko tę topkę oprę na cygarach, które zrobiły na mnie w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym największe wrażenie. I zacznę od miejsca ostatniego. Miejsce dziesiąte. Partagas Aristocrats. Zapamiętałem to cygaro towarzyszące mi w początkach mojej cygarowej przygody jako takiego małego, krzepkiego, momentami nieokrzesanego dzika. Jednak ponowne spotkanie po latach z Partagasem Aristocrats sprawiło, że byłem zaskoczony gładkością dymu tego cygara. Jakby ktoś wziął tego dzika, stępił mu kły i jeszcze pomalował go na różowo. W ogóle całe cygaro było wypełnione smakami ziemi, orzechów, cedru, skóry. Pojawił się nawet akcent suszonych fig, a to wszystko było podane w takim kremowym, wręcz momentami maślanym dymie. Dopiero trzecia tercja tego cygara objawiła tego starego Partagasa Aristocrats, jednak to spotkanie było tak udane, że stwierdziłem, że nie może zabraknąć tego cygara na liście, a samemu cygaru wystawiłem ocenę wysokości szkolnej czwórki. Miejsce dziewiąte. Stanislav Blackline Robusto. Śmiałem się z marki Stanislav od pierwszej degustacji cygara z linii klasycznej, która reprezentuje tę markę, i omijałem ją później szerokim łukiem przez wiele lat. Natomiast w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym postanowiłem dać Stanislawowi taką drugą szansę, natomiast już nie sięgnąłem po tę linię klasyczną, a tak zwaną czarną linię, czyli tę naszą właśnie Black Line, której przedstawiciel znalazł się oto w zestawieniu najbardziej zaskakujących cygar. I okazało się, że odkryłem nie Stanisława, a takiego fajnego ziomka Staszka, który w sumie w tym segmencie cygar budżetowych do trzydziestu złotych nie ma żadnej konkurencji. Co prawda, no, cygaro wyglądało bardzo budżetowo, momentami dosyć kiepsko się spalało, ale koniec końców zaskoczyło mnie wieloma słodkimi smakami. Była e, kawa w tym, mieliśmy toffee, nieco korzenności. Cygaro nie było skomplikowane, ale bardzo dobrze je zapamiętałem i choć oceniłem cygaro na czwórkę z dwoma minusami, to myślę, że miejsce dziewiąte jest dla Stanislawa Black Line wręcz zasłużone. Miejsce ósme C L E Chile pięćset pięćdziesiąt. Dzieło Christiana Luisa Eiroa, który chociaż ma dostęp do przewspaniałego, uprawianego w Hondurasie tytoniu typu Authentic Corojo, stwierdził, że cygaro to w ogóle nie będzie go zawierało, tylko wypełni je nikaraguańskimi liśćmi, natomiast okryje jedwabistą okrywą typu Ecuadorian Connecticut. Co z tego koniec końców wyszło? Wyszło z tego niezwykle gładkie palenie. I chociaż cygaro to momentami było kapryśne, miałem tam też jakieś problemy z ciągiem, to urzekło mnie dwoma smakami. Orzechami makadamia oraz szarlotką. Pierwszy raz wyczułem w tak dużej intensywności te dwa smaki w jednym cygarze. Do tego przewijała się też korzenność, opiekane nuty, odrobina takich nut roślinnych, sporo dobrego tytoniu i co prawda oceniłem to cygaro na czwóreczkę z minusem, natomiast tak zapadło mi w pamięć, że postanowiłem umieścić je na tej liście i również to cygaro mogę Wam zarekomendować, w szczególności tym, którzy twierdzą, że na rynku nie ma dobrych cygar w okrywie Connecticut. Miejsce siódme C A O Pylon Corona. Cygaro to jest cenione w polskiej społeczności cygarowej i właśnie opinie moich braci w dymie zachęciły mnie do zakupu sztuki C A O Pylon Corona i przetestowania całości na sobie, a że jestem fanem starych wypustów C A O, jeszcze z czasów zanim marka została sprzedana koncernowi General Cigar Company, to postanowiłem sprawdzić po prostu, jak ta marka teraz daje sobie radę z nowymi wypustami na rynku. I muszę przyznać, że cygaro to dosyć mocno mnie zaskoczyło. W ogóle wyróżnikiem tych cygar jest liść okrywowy, który został przefermentowany taką starodawną kubańską metodą. Metodę tę wskrzesił niejaki Rick Rodriguez, zresztą dzisiaj właściciel marki West Tampa. I obcowanie C A O Pylon, muszę Wam powiedzieć, momentami niezwykle mnie drażniło, a momentami sprawiało, że zapadałem się w tym fotelu. Co na pewno mnie drażniło, to technikalia. Czytając przeróżne recenzje, ja też doczytywałem, że te cygara są bardzo nierówne, jeżeli idzie o zwinięcie. I tak też było w moim egzemplarzu. Momentami gdzieś ten żar tam się wżerał, skręcał. No technicznie było przeróżnie, ale koniec końców cygaro bardzo mocno zapadło mi w pamięci, jeżeli idzie o smaki.
Te były pełne, moc też była w kierunku pełnej. Mogę Wam generalnie streścić te smaki do takiego opisu bardzo gastronomicznego. To cygaro smakuje jak czekoladowy tort, ale pokryty nieco też takim kremem śmietankowym, wypełniony rodzynkami, obsypany ziarenkami świeżo zmielonej kawy, a całość jest podana na talerzu upaćkanym w ziemi i przyprawach korzennych. Profil cygara jest naprawdę bardzo ciekawy i przy cenie, w jakiej cygaro to jest sprzedawane, myślę, że warto zakupić więcej niż jedną sztukę. Koniec końców degustację oceniłem na czwórkę z plusem, no i umieściłem to cygaro na liście najbardziej zaskakujących mnie cygar w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym. Miejsce szóste. Rocky Patel Sungrown Short Robusto. Cygara z serii Sungrown od Rockiego Patela są bardzo często nazywane przez miłośników cygar takim zaginionym bratem serii Vintage, jednak bez vintage w nazwie. A to dlatego, że cygara te są okryte pięcioletnim liściem typu Ecuadorian Sumatra Sungrown, natomiast we wkładce znajdują się również sezonowane przez siedem lat tytonie z Nikaragui oraz Hondurasu. No ale koniec końców Rocky Patel stwierdził jednak, że zrobi z tego po prostu osobną serię zamiast uzupełniać kolejny raz vintage. Mogło to też wynikać z tego, że no przecież okrywa tutaj jest sezonowana tylko przez pięć lat, a nie przez dziesięć czy dwanaście, jak w przypadku było to linii tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt czy dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa właśnie vintage'owych. Ale wracając już do samego Sungrowna, muszę powiedzieć, że cygaro to niezwykle mnie zaskoczyło, a musicie wiedzieć, że skreśliłem te cygara w początkach mojej przygody cygarowej, kiedy stwierdziłem, że one są jakoś tak no, zbyt miałkie, zbyt mało kompleksowe i w ogóle czegoś tu brakuje. Jednak powrót do Sungrowna w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym sprawił, że no, trochę oniemiałem. Okazało się, że to cygaro przecież wypełnione nikaraguańskimi i honduraskimi tytoniami, no, smakuje momentami wręcz bardzo kubańsko. No, była ziemia, był cedr, była pieprzność, była korzenność, całość była balansowana takimi cytrusowymi aromatami, takim zestem. Także to cygaro no, sprawiło, że zwyczajnie oniemiałem, jak mogłem te cygara omijać przez lata. Finalnie Rocky Patel Sungrown Short Robusto otrzymało ode mnie czwórkę z plusem w degustacji. No i trafiło na szóste miejsce tej oto listy. Miejsce piąte, Casa Turrent Miami z serii Origenes. Kolejny Connecticut w tym zestawieniu. Tak, Connecticuty też potrafią wgnieść w fotel. A muszę Wam powiedzieć, że w przypadku tego akurat cygara jest to wyjątkowy Connecticut, gdyż okrywa ta Nie została wyhodowana na Dominikanie, w Ekwadorze czy w Stanach Zjednoczonych, a została wyhodowana na meksykańskiej ziemi przez rodzinę Turrent, a w sumie to dwóch przedstawicieli tej rodziny, czyli ojca i syna, Alejandro oraz Alberto Turrentów. I panowie ci też w przypadku całej tej serii Origenes postanowili w ogóle wykorzystać we wkładce takie tytonie, które teoretycznie nie powinny trafić do cygar, gdyż były przefermentowane w zbyt wysokiej temperaturze i dosłownie, że tak to ujmę, popalone. Natomiast koniec końców, kiedy zaczęli nieco z tym tytoniem eksperymentować, to okazało się, że część tych teoretycznie bezużytecznych bel tytoniu można wykorzystać i cygara te dzięki temu tytoniowi zyskały słodki profil. Więc można powiedzieć, że cała ta seria Origenes jest trochę takim ich eksperymentem, momentami krzykliwym eksperymentem, szczególnie jeżeli chodzi o wygląd tych cygar, a w sumie to cały branding, ale koniec końców udanym eksperymentem, bo muszę wam powiedzieć, że Casa Turrent Miami to cygara, które paląc, w szczególności jeżeli by sięgnęli po nie wszyscy ci, którzy psioczą na cygara meksykańskie, mogliby stwierdzić, że w sumie to nie są cygara meksykańskie. Naprawdę niezwykle gładkie palenie od początku do końca, bardzo duża podbudowa owocowości, kwiatowości w tych cygarach, plus cygara od początku do końca były mega orzechowe i śmiało mogę każdemu z Was takie cygaro polecić. Finalnie otrzymało ono ode mnie czwóreczkę. No i zyskało to oto miejsce w tym zestawieniu. Miejsce czwarte, Paradiso Revelation Prophet. Nagrywając wideo recenzję cygara Paradiso Revelation Prophet, powiedziałem, że cygaro to na pewno nie trafi do mojego top dziesięć cygar ever, natomiast stwierdziłem, że zasługuje ono jak najbardziej na to, żeby pojawić się w top dziesięć najbardziej zaskakujących cygar dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Ja muszę wam powiedzieć, że cygara te bardzo mocno mnie zaskoczyły. Znałem podstawową linię Paradiso, natomiast to obcowanie z Revelation było dla mnie jakimś prawdziwym cygarowym objawieniem dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Naprawdę, zresztą Revelation oznacza tyle co objawienie i nie sądziłem, że te cygara mogą być tak fajne. Począwszy od ich wyglądu, a w szczególności pierścieni, które są po prostu małymi dziełami sztuki, po smaki, które to cygaro mi oferowało. Był to taki dosyć mocno, że tak to określę smakowo, wytrawny deser oparty głównie na miksie przeróżnych orzechów, w tym takich dymionych migdałów posypanych nieco Cynamonem, całość na takim cedrowym podbiciu i przełamywana do tego przyjemną, taką musującą mineralnością. Co prawda zabrakło mi w tych cygarach nieco słodyczy, więc koniec końców oceniłem całość na czwórkę z plusem, ale uważam, że jest to bardzo porządne palenie i szkoda, że marka ta jakoś no, nie jest za bardzo widoczna na polskim rynku, szczególnie że stoi za nią My Father Cigars, który zwija te cygara dla firmy Holtz. Miejsce trzecie, Padron dwa tysiące Maduro. Wiecie, co jest najsmutniejsze w cygarach Padron dwa tysiące Maduro? To, że już nie kupicie tych cygar z polskiej dystrybucji, gdyż marka ta wyfrunęła z naszego rynku i nie wiadomo, czy kiedykolwiek na niego wróci, a szkoda, bo są to bardzo fajne nikaraguańskie puro, przepełnione mocą, a także smakami podkręconymi takim kubańskim twistem. No powiem wam, że obcowanie z tym Padronem to była niesamowita przygoda. To cygaro miało w sobie praktycznie wszystko. Była tam i ziemia, i pieprzność, i korzenność, i pojawiał się cedr, i czerwone owoce, i jakiś cytrusowy zest, i kawa, kakao. Dosłownie to wszystko w tym cygarze było. Natomiast smaki te nie były na tyle intensywne, żebym ocenił to cygaro przynajmniej na piątkę, więc koniec końców degustację oceniłem na czwórkę z plusem, natomiast obcowanie z tym cygarem było dla mnie miłym zaskoczeniem, tym bardziej, że kiedy ściągałem te cygara lata temu ze Stanów Zjednoczonych, bardzo wiele lat temu, to wydawały mi się one nieco bardziej ordynarne, a tu jednak okazało się, że to palenie, chociaż momentami szarpało, było bardzo gładkie. No i też bardzo mi smutno, że tej marki z nami nie ma, ale wierzę, że któregoś dnia któryś z dystrybutorów z Padronem się dogada i zacznie ściągać te cygara do Polski. Ode mnie pełna rekomendacja, więc jeżeli byście kiedyś trafili generalnie na Padrony, nieważne, że to będzie Padron dwa tysiące, trzy tysiące, sześć tysięcy, siedem tysięcy, czy już te linie specjalne typu tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt cztery czy tysiąc dziewięćset dwadzieścia sześć, generalnie bierzcie tyle sztuk, na ile pozwoli wam portfel. Miejsce drugie, Aladino Corojo Reserva Robusto. Marka Aladino pojawiła się na polskim rynku za sprawą firmy Premium Cigars, która też przysłała mi cygaro Aladino, a nawet dwa cygara do testów, za co serdecznie dziękuję. Natomiast pierwsze, które spopieliłem póki co, to właśnie Aladino Corojo Reserva Robusto. I muszę wam powiedzieć, że cygaro to wgniotło mnie w fotel. Dosłownie mnie wgniotło w fotel. Jeżeli byście obejrzeli wideo recenzję tego Aladino, to zauważycie, jak z każdą tercją coraz bardziej się tutaj zwijam, bo z jednej strony cygaro to ma bardzo dużą moc, więc przygniotło mnie po prostu nikotynowo, a z drugiej strony dosłownie przygniotło mnie smakami. Czytałem niegdyś, że cygara te, tworzone zresztą przez mistrza Julio Eiroa, smakują jak taki cygarowy pierniczek. Natomiast kiedy zacząłem palić to cygaro, okazało się, że rzeczywiście mam piernikowe klimaty w tym dymie.
To cygaro było bardzo dobre. Co prawda bardzo dobrze się nie spalało, miałem momentami problemy techniczne, ale wiecie co, smaki były no, przepełnione kakao, przyprawami korzennymi, przyprawami korzennymi do piernika, śliwkowymi powidłami, jakimś nugatem, ziemistością, no po prostu małe arcydzieło. Oceniłem je na piątkę z dwoma minusami, chociaż powinienem ocenić maksymalnie, znaczy minimalnie na piątkę z minusem, ale być może ocenę tę w przyszłości zmienię przy okazji innej degustacji tego samego cygara. Ale muszę Wam powiedzieć, że naprawdę Aladino Corojo Reserva zrobiły na mnie niesamowite wrażenie i czuć tutaj kunszt mistrza, czyli właśnie naszego Julio Eiroa uprawiającego w Hondurasie ten tytoń Authentic Corojo, a te cygara w całości z niego się składają i bardzo cieszę się, że mogłem to cygaro zapalić i dziękuję raz jeszcze firmie Premium Cigars za przesłanie mi go. Miejsce pierwsze, Rocky Patel Decade Torpedo. Obecność Rocky Patel Decade Torpedo na pierwszym miejscu tego zestawienia może być zapewne dla wielu z Was zaskoczeniem, szczególnie że no, nie jest to jakieś nowe cygaro i wielu z Was mogło nawet o tych cygarach zapomnieć. Natomiast dla mnie obcowanie z Rocky Patel Decade Torpedo było największym cygarowym zaskoczeniem roku dwa tysiące dwudziestego czwartego. Cygaro to było, mogę powiedzieć, bardzo dobre. Może nie fantastyczne, ale bardzo dobre. W ogóle zapamiętałem je jako cygaro bardzo wytrawne, natomiast ten powrót po jakichś dziesięciu latach do Decade'a okazał się być takim nowym odkryciem tych cygar. One były w ogóle przepełnione smakami masła orzechowego, torfu, w ogóle przewija się w tym ziemistość, suszone figi, nawet taka wiśniowość z doktora Peppera, jednak cygaro absolutnie pozbawione było słodyczy. Finalnie oceniłem tamtą degustację na piątkę z dwoma minusami i też paląc to cygaro zrozumiałem, dlaczego kiedy Rocky Patel te cygara wypuścił w roku dwa tysiące siódmym, magazyn Cigar Aficionado ocenił je na dziewięćdziesiąt pięć punktów. Naprawdę absolutny must have w humidorze każdego miłośnika cygar. I tymi też słowami zamykam to moje top dziesięć najbardziej zaskakujących cygar roku dwa tysiące dwudziestego czwartego. No i czas przejść do garści statystyk z kanału. W roku dwa tysiące dwudziestym czwartym obejrzeliście wszystkie materiały na tym kanale prawie czterdzieści dwa tysiące razy, na co poświęciliście prawie trzy tysiące trzysta godzin.
a trzystu dziesięciu nowych subskrybentów pojawiło się na kanale. Już teraz chciałbym Wam za to serdecznie podziękować, bo powiem Wam, że kiedybym nagrywał dla samego siebie, zapewne straciłbym jakiś fan. Natomiast zawsze chciałem coś tworzyć fajnego dla kogoś i bardzo się cieszę, że ten ktoś, czyli właśnie Wy, przychodzicie na kanał, ufacie mi, komentujecie, udostępniacie też te treści. Jest to dla mnie bardzo fajna rzecz i jest to taka motywacja do dalszego działania. Co prawda w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym chciałem publikować no przynajmniej tę jedną treść tygodniowo, biorąc pod uwagę, że tych treści pojawiło się czterdzieści osiem, no to jednak ten plan nie do końca mi się udał. Jednak no, jestem też osobą dosyć zapracowaną, mam też swoje życie osobiste, więc no nie zawsze niestety uda mi się wywiązać ze wszystkich planów, ale mam nadzieję, że już rok dwa tysiące dwudziesty piąty będzie pod tym kątem lepszy i nawet przekroczę te pięćdziesiąt dwie produkcje na kanale, więc obserwujcie, lajkujcie, łapkujcie, komentujcie. Będzie mi zawsze bardzo miło, jeżeli się gdzieś tam włączycie do dyskusji na dany temat, czy to cygara, czy jakiś temat około cygarowy. Ja też lubię w tych waszych dyskusjach uczestniczyć. Nie bójcie się też do mnie napisać prywatnej wiadomości przez fanpage. Zawsze chętnie wam w czymś doradzę, po prostu chwilę z wami pogadam. Dziękuję też serdecznie wszystkim moim patronom, w szczególności tobie, Nezeki. O, dla ciebie takie oto serduszko. To mój najlepszy patron roku dwa tysiące dwudziestego czwartego. On dołożył największą cegiełkę. Jeżeli też chcielibyście dołączyć do grona patronów, oczywiście serdecznie Was do tego zachęcam. Natomiast to nie jest tak, że przyszedłem tutaj w żaden sposób po pieniądze. Przypominam Wam tylko o możliwości jakby wsparcia, dorzucenia tej cegiełki do rozwoju, ale też udostępniając treści czy komentując, zwiększacie zasięg filmów, więc również jest to dla mnie takie wspaniałe wynagrodzenie za serce, które wkładam w produkcję całości. I tymi też słowami kończę to podsumowanie. Zapraszam Was oczywiście tam na moje social media, na bloga, którego powoli zaczynam ruszać, ale mówię to już od dobrego roku i za bardzo to nie idzie, ale w dwa tysiące dwudziestym piątym na pewno zacznie się rozwijać. No i co? Do zobaczenia w kolejnych wideorecenzjach, wideoprodukcjach bądź w kolejnych materiałach wideo. Nagrywał dla Was Wasz ulubiony cygarowy vloger Arkadiusz. Na razie.